Hejka, z tej strony Sarnotowski, dzisiaj będziemy grać w mapkę o nazwie Impossible Demon. Pograłem trochę i jak widać, to jest, można powiedzieć, Change of Scene 2, można powiedzieć. Bo tak jakby to jest podobne, są tam takie chaptery, ale trzeba zobaczyć. O, a nie, tu są levele, dobra. Ale fajnie, że teraz jest takie jakby nowa mapka, która jest tak jakby, no podobna do Change of Scene. Ty, fajne to. O, no i fajnie. Nie, bo tam jest klucz, można go zdobyć. A? Jak teraz tam wejść? Znowu będę się męczył. To najlepiej może Practice Mode'a wejdźmy. Z tym kluczem później porobimy. Więc no. Dobra, wiem, gdzieś jest coin. Aha. To będę miał chyba problem. No, coś czuję, że tu będę miał problem. Czy, a, mam nie klikać, to dobra. O, a, to tam trzeba kliknąć to. Zdążyliśmy, zdążyliśmy, dobra. O kurde. Boże. A, dobra, na górę teraz. No ale... Ja się chyba powkurzam z tą grą. Dobra, teraz można albo na górę, albo na dół. Lecimy na górę. Ty, trudne to jest. Ale fajne przejścia są bardzo. To mi się podoba akurat. A. Ale... Jednak w to nie klikam, co jest. A, bo to znika, dlatego ten. Ale... No coś... Co się dzieje? Co jest? No dobra. A? Dobra. A, dobra.
Aha. Co? A, dobra. O, były tam inspiracje jakieś, ale pominąłem. Dobra, może uda nam się teraz bez checkpointów. No. No to jeszcze jakiś niebieski klucz był. A, nie doskoczyłem nieźle. Ale ja w to nie klikałem nawet, co jest? Dziwne. Boże, ja to kliknąć, nie wiem. Ajajaj. Aha, dobra, no serio tam jest ten jump. Dobra. Krasucho. Aha. Dobra. Teraz 30% mamy, to git. A! Myślałem, że to mnie gdzieś teleportuje i dlatego tak. O, ale fart! Góra, góra? Tak, góra. Dobra, dół. No. Za wolno klikałem, jak widać.
Ajaj. Próbuję nie skakiwać na tego orba. No. Dobra, druga próba. Trzecia. Aha, ale jak tam potem... Dobra, nie, ja nie próbuję już. Ajaj. Pewnie nagram tylko część z tego. Bo jak widać, to tylko problem mam z UFO i z tym sitem, ale tak to bym mógł... Może dałbym radę. Aha. A jeszcze tam jak się jest chyba na 70% jest też trudno, więc... To też będzie problem. Tam jest jakiś znak zapytania może. No właśnie. Dobra. No nie. Albo mi się wydaje, albo co, każdy level ma 15%, na przykład ten ma 15%. O, i tu wtedy idziemy na nowy. No a ten ma i ten ma 30, już można iść lepiej. Znaczy, no nie masz tak 30, ale... Co powiedzieć. Fajnie to zrobili. O Jezu, teraz tym będę miał ciągle problem. O Jezu. A muszę co tam potrenować. Na ten practice. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tutaj jeszcze nie. 1, 2, 1, 1, 2. Co? Ja mam w to kliknąć? A, dobrze.
A ja muszę kliknąć. To gdzieś było jeszcze na górze. Dobra. A, o Jezu, mogłem w górę albo w dół, o Boże. Aż tak blisko byłem. Dobra, chociaż żebyśmy mieli 50%. Albo 60 nawet. Dobra, trafiłem. O Boże. Co teraz, co teraz? A! Aha! Ty, to w sumie... Ty, to kit jest ten portal. W sumie tam można tylko lecieć. W sumie jest łatwiejsze niż ten. Normalnie. Niż tego, że jeszcze się nas tam będzie, no to... To lepiej. O. Żebym się popisał. No ale... Dobra, wiecie co? Skończymy tutaj, ja może potrenuję tylko UFO i Shiba i dzięki za oglądanie, czekajcie na part 2. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jo.